A my lecimy, jest dziewiętnasta. Kurczę, boję się, że to będzie ostatni odcinek w tym miesiącu, ponieważ muszę się potem przygotowywać do podcastu o dwudziestej. Więc co? Pada deszcz jak na złość. Noc. Bieda. System automatycznych wagoników nie działa. Deszcz łamany przez śnieg o tej porze roku i wysokości. Tam jest jakaś łuna ciekawa, jakaś jasność. To bym kiedyś zbadał. Tam jest czerwień. Tak, i to jest prawdopodobnie lawa. Świątynia została parę miesięcy temu zbadana. Nie zostawiliśmy... No, został kamień, nie ukrywam. Hmm. Natomiast przystąpmy do jakiejś... Aha, ja jestem głupi. Miałem sobie przygotować nowy kilof. Deficyt diamentów trwa. E, więc tak. To, co potrzebuję, co mi się marzy, to jest surowiec zwany patykiem. Który to patyk podepniemy pod tak zwaną sztabkę żelaza, by stworzyć Wunderschön Kilof. E? Nawari pyta, jak było w pracy. <laughs> Śmiesznie. Okej, stąd skok jest. Czy tam jest lawa pode mną? Tutaj. Okej, stało się to. W sumie niepotrzebnie ustawiłem tu, ale nieważne. Tutaj coś tam wkleja ja. DuckDuckGo. Ogłaszamy, że co? Jakiś browser. Vivaldi browser. Wbudowaną makaczkę. No okej. Tu jest ten boczny. I tu chyba można już wejść kulturalnie. Nie wiem, czy mam. Mam jeszcze. Okej. Wy jeszcze tu żyjecie, co? Hmm, niedobrze. No i budujemy szkieletora. Czyli niedokończoną tego typu konstrukcję. sześćdziesiąt cztery na cztery, szesnaście, tak? Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Okej, porówno na każdy z tych czterech krańców. Jakieś ładne wykończenie potem, ale na to, jak ktoś zna historię krakowskiego szkieletora, to pewnie wie, że mamy dużo lat. Bardzo dużo nawet. Okej. Jak daleko jest tam ku górze? Myślę, czy nie zostawić tej klatki schodowej otwartej? Albo drewnianej? Czy coś gustownego bym tu pierdzielnął. Trzeba by musiał sprawdzić. Są jakieś czasopisma? To jakie są dla, czasopisma dla fanów lakierów? Jakiś Minecraftowiec o tym, o wykończeniach na przykład? Materiały e, kwiecień dwa tysiące dwudziesty. No dobrze. I ostatni ten. Kurs Minecrafta. Jezu, spadłem. Nie wiem dlaczego. Trzymałem shifta. Zrób obudowę z niebieskiego szkła. No chętnie, chętnie, tylko to będzie mnie kosztowało. Będziemy musieli piasek wydobywać, a piasek się kończy. No i okej, no jesteśmy na jakim etapie? No jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Ale będzie można się przechadzać i patrzeć na R T X-owy świat. A? Czy działa cud światła z wyłączeniem światła? Jest great, dzień dobry. E, I tak i nie. Wyłącza się tylko część światła, ale to opracujemy. To myślę, że będziemy już koło premiery Star Citizena mieli to opracowane w świecie youtuberów. W sumie wchodzę tak, jakbym się bał wchodzić. Prosta. Można zrobić wyścigi na tej tym. Dobra, zobaczmy, co ja tutaj stworzyłem w ogóle. Zaraz, zaraz. Co jest? No. Okej. No i piękne pięterko. Księżyc, co? Się odbija w tym. Piękne.
Jest crafter magazyn. A, tak, było takie coś, prawda, zapomniałem o tym zupełnie. No dobra, e, innymi słowy, co tu mamy? Kamień, kamień gustowny, z którego można coś zrobić. E, potrzebujemy więcej tych cegieł. Pytanie, czy to wygląda ładnie, ale teraz tego nie sprawdzimy. Na dole się przepalało troszkę rzeczy. Czy powrócę do automatyzacji floty w Avorionie? Jest pan e, akwarelista. Jezu, e, Avorion, co? Ja się tego boję, ja tego do końca nie rozumiem. Chciałbym, ale ja tego nie... To jest na, dla inteli... O! Zamknąłem oczy, zrobiło się jasno. Czy tu są pory roku już teraz, że przyjdzie na przykład zima? To byłoby super. W sensie w waniliowym Minecrafcie, nie mówimy o jakimś tam, no bo na modach pewnie są, wszystko jest, ale... To co? Moment, moment. Co może pójść nie tak? <laughs> B H P sto procent. Trzeba skuć w ogóle, żeby tutaj nie było śladu. Zaraz, zaraz, zaraz. Moment. Okej. Jeszcze jakieś wąty ktoś ma? Ty. Okej. I wszyscy kilim. Czy dostaliśmy jego broń? Jest wędka. A, spodziewałem się kuszy, powiem szczerze. Tylko jest biom zimowy. Oj. Co tak wolno idzie skuwanie tego pod wodą? Ktoś się zna? Dlaczego tak pod wodą wolno skuwamy? Czy to jest realistyczne? W sensie, w sumie jest realistyczne, no bo pod wodą dużo rzeczy ciężej idzie w życiu, ale dlaczego pająk? Hmm. To trzeba będzie odsuszyć na pewno tutaj. Tak, bo tu jest tu. Mam jeszcze kobla. Bo potrzebuję kobla i bruk. No Boże. No już widać znowu.
Trzeba mieć enchant, który umożliwia szybko wydobywanie pod wodą. Ach, ta gra jest coraz lepsza. A, nie zdążymy, wypływamy, wypływamy, okej. Kto mnie skrzywdził? Ty powróciłeś, tak? Złoto gość miał, niesamowite. Ciekawe jest to, że jak jestem nad wodą, to mimo wszystko... To będzie oczywiście szło do samego punktu zero. Tak? Okej. Przyjrzyjmy się z boku temu tworowi, pogryzając bułkę. No mogło być gorzej, że tak to ocenię. Hmm, czy mam jakąś glebę, żeby to usypać już powoli? Nie. Pająk, co? Ciekawe, zaatakował mnie. Ale zdech. I podejrzewam, że mam zapchany ekwipunek znowu szajsem. Hmm, deski dębowe. To, co mam, mogę wysypać w sumie. A to niestety tyle. Odsuszymy i kopiemy w dół. Tyle. Tylko mówię, no kusi, kusi mnie, by wywalić ten środek z tego. Zrobić środek z czegoś bardziej gustownego. Nie wiem, co tam tylko wpakować. Że szkłem wypełnić. Myślałem o szkle. Szkło jest drogie, nie? W tej grze czy nie jest. No nic, idziemy dalej. Póki co... Albo czymś jaśniejącym? Kto biednemu zabroni? Tu jest. Eee... Kamienne cegły.
No proszę. Że samo szkło ok, barwionym jest problem. Wow. Ten środek, no ten środek ja bym go wywalił. Szkło jest tanie. A potem tak, pacyfikacja tej wioski. Wioska jest tam. Trzeba ją będzie zorać, zrównać z ziemią. Okej, tu jest jakiś odnoga. Może płotek daj do środka, będę miał balustradę. Płotek do środka. Ja w sensie rozmyślam, bo ja nie znam realiów tej gry. I tyle. Okej. Teraz ile ja zrobiłem tego dziadostwa? No niewystarczająco na bank. Że gdzie B H P? Na razie budujemy jeszcze. Na razie B H P nie istnieje. Eee, ta, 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 ta. Hmm. Naprawdę mówi o lawie. To nie jest zły pomysł. Czy jak dam na dole lejek, to to sprawi, że lawa się nie rozleje na dole? Hmm. Znowu ścina. To prawda, znowu ścina. Mi się wydaje, że to jest czysto facebookowe dziwadło. Eee, czysto twitchowe dziwadło niestety. Nie, nie miałem dropów tego typu aż. Bo to, są, to wygląda, jakby mnie coś ograniczało przepustowość śmiesznie. Mi się wydaje, że czystym sumieniem mogę to zwalić na serwer Bezosa, który jak wiadomo szkaluje teraz biednych, którzy cierpią z powodu kwarantanny. Patrol mówi o śmierciach od lawy. To jest, to jest najbardziej prawdopodobny scenariusz. To będzie po prostu jedna wielka śmierć od lawy i nic więcej.
Są tych schodów z bruku, których już, cytując klasyka, nie chcę. I co, kończy się jedzenie, które niestety jestem w stanie produkować tylko w jeden sposób. Kradnąc je. Okej, ta wieża z tymi koblowymi schodami. W sumie ten kobel sprawia, że to jest brzydkie jak noc. Ale trudno, mam na własny ten. Że w środku winda z wody. Eee. Cud światła nas ominął znowu. Jezu, nie. Przegapiliśmy cud światła kolejny. Właśnie się kończy. Wpada światło i rozświetla mój szyb. Mm. Zawsze zapominam. Tak, to jest ewidentnie coś twitchowego. Ogranicza przepustowość. Ogranicza bitrate. Bo mam dosyć wysoki. Widzę, że Bezos się kiedy się orientuje, no to zrobi mi coś przykrego. Lejek jest do takich rzeczy. Nie wpłynie do niego ciecz. No. Okej, okay, dzięki, Rożek. Nie, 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 jest strasznie. Spada mi bitrate z moich dziewięciu tysięcy do dwóch tysięcy. Więc to nie jest tak, że no... No jest źle, krótko mówiąc. Andezyt. Bruk, bruk, bruk. Schody z bruku, schody z bruku. Że która u mnie godzina z sekundami jest dziewiętnasta piętnaście. A to jest na stówę, bo, bo pewnie ten ktoś się zorientował, że streamuje z wysoką jakością i mi teraz e, męczą. Albo z wysokim bitrate'em. Jestem w stanie się nawet założyć, że tak jest. Um, że nie jest nieoglądalny. Mogę zrestartować streama. To powinno potrwać króciutko teraz w obecnej konfiguracji. Zaraz to naprawimy jakoś. Sorry, nie wiem, co się dzieje. Może spróbuj zmienić serwer Twitcha na inny. Nie, mi się wydaje, że to jest niezależne od tego. Eee, ale na stówę wiem, że to jest problem związany z Twitchem. Że są zwiechy. Tak, wiem, mówię. Jest bitrate cztery razy mniejszy. To jest matematyka czysta. Moment. To już, już ten, już to ogarniemy. Przepraszam. Mm, tu moment, wsadzę tutaj parę rzeczy.
sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt. Cyk. Tak, jedenaście, dwadzieścia jeden, siedem. Dobra, zróbmy restart, więc niestety tuberom też dziękujemy.